OnetAudio.
Ladies and gentlemen, my mother, my hero, and our next president, Hillary Clinton.
Huragan oklasków, przebitki na łzy w oczach kobiet na widowni, powszechny entuzjazm. Konwencja Demokratów w 2016 roku jest bowiem właściwie koronacją pierwszej kobiety, która doszła tak daleko. Wygrała prawybory swojej partii i na bank, na bank zostanie pierwszą prezydentką Stanów Zjednoczonych. Przecież tak ciężko na to pracowała, bo jest najlepiej przygotowaną osobą w historii. Bo jej przeciwnik, niejaki Donald Trump, może znacie, no jest, umówmy się, <laughs> żałosny. I wreszcie, bo jej się to po prostu należy. Hillary Clinton w białym kostiumie, biel, pamiętamy, jest kolorem sufrażystek, robi spacer po scenie, grzejąc się w miłym ciepełku miłości swojej partii. Podchodzi do mikrofonu.
That is the story of America, and we begin a new chapter tonight. Yes, the world is watching what we do. Yes, America's destiny is ours to choose. So let's be stronger together, my fellow Americans.
3 miesiące później Ameryka faktycznie wybrała i zaczęła nowy rozdział. A świat obserwował z lekką, dodam, zgrozą.
Inspirująca, fascynująca i intrygująca. Właśnie taka jest Historia kobiet. Na podcast zaprasza Katarzyna Wężyk.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Wężyk, a to jest mój podcast Historia Kobiet. Co tydzień opowiadam w nim o bohaterkach znanych i mniej znanych, ale zawsze interesujących. A w drugim sezonie są to kobiety, które spróbowały przebić ten najwyższy szklany sufit i zostać prezydentkami USA.
Słuchasz podcastu Historia kobiet autorstwa Katarzyny Wężyk.
Hillary Rodham urodziła się 26 października 1947 roku w Chicago. Była typowym dzieckiem powojennego baby boomu. Wychowała się na przedmieściach, rodzinę utrzymywał ojciec, a matka zajmowała się domem i trójką dzieci. To rodzice, napisze w autobiografii, nauczyli ją ciężkiej pracy, oszczędności, samodzielności, etosu służby innym oraz miłości do Boga i kraju. Matka, która nie miała szans iść na studia, dodała szacunek do edukacji oraz imperatyw bronienia swojego stanowiska. W tym domu nie ma miejsca dla tchórzy, powiedziała.
No, jak widać na załączonym fragmencie, wspomnienia Hillary nie są szczególnie porywającą lekturą. Te mniej pomnikowe detale z dzieciństwa znajdziemy w biografiach nieautoryzowanych. Dowiadujemy się z nich, że Hugh Rodham, czyli jej ojciec, miał uważać, że emocje są oznaką słabości, więc nie należy ich okazywać i to samo wpoił córce. A Hillary była grzeczną dziewczynką, kiepską w sporcie, za to aktywną w samorządzie. Plus oczywiście <laughs> na świadectwach same szóstki. Można założyć, że nie była najpopularniejszą uczennicą w klasie.
We feel that for too long, our leaders have viewed politics as the art of the possible. And the challenge now is to practice politics as the art of making what appears to be impossible possible.
Pamiętacie Uśmiech Mony Lizy, ten film o profesorce żeńskiej uczelni Wellesley College, która w latach 50. próbuje zaszczepić swoim studentkom ambicje wykraczające poza wyjście za mąż? Otóż 15 lat później studentki nie potrzebowały już Julie Roberts, żeby mierzyć wysoko. Zwłaszcza Hillary, która odbierając dyplom powiedziała: zbyt długo przywódcy postrzegali politykę jako sztukę możliwego. Dziś wyzwaniem jest praktykowanie polityki jako sztuki czynienia możliwym tego, co wydaje się niemożliwe. Dostała owację na stojąco i nie zamierzała tego zadania zostawić mężczyznom. Ojciec był republikaninem, więc najstarsza córka początkowo poszła za jego przykładem. Miała 13 lat, gdy rozdawała ulotki dla Richarda Nixona i 17, gdy była wolontariuszką w kampanii Barry'ego Goldwatera, wówczas uważanego za prawicowego radykała. Ale studia w liberalnym żeńskim koledżu przesunęły ją mocno w lewo. Po zabójstwie Martina Luthera Kinga organizowała strajki studenckie i domagała się zwiększenia liczby czarnych wykładowców i studentek. No i na Yale Hillary poszła już jako demokratka oraz idealistka gotowa zmieniać świat.
I finally thought this is kind of silly.
And finally, she just put down the book she was reading and walked the entire length of the law library and walked up to me and she said,
If you're going to keep looking at me and I'm going to keep looking back, we at least ought to know each other. And I'm Hillary Rodham.
"What's your name?" <laughs> I couldn't remember my name.
Mijali się na korytarzach, wymieniając spojrzenia, i to ona zrobiła pierwszy krok. Gdy zobaczyła, że on stoi w drzwiach biblioteki i znów się na nią gapi, odłożyła książki, podeszła do niego i wypaliła. Wiesz co, skoro ty zamierzasz się na mnie patrzeć, a ja patrzeć na ciebie, powinniśmy się poznać. Jestem Hillary Rodham. Ona była jedną z 27 kobiet na roku złożonym z 235 studentów i studentek. On był o rok starszy, nazywał się Bill Clinton i właśnie wrócił ze stypendium na Oksfordzie. Ona była poważną okularnicą, bez makijażu i w ciuchach, które zawsze były raczej wygodne niż modne.
A on akurat był w fazie hipisowskiej, <laughs> z brodą i z długimi włosami. Dla znajomych ich związek był dość szokujący, no bo Bill był takim trochę niegrzecznym chłopakiem, wiecie, protestował przeciwko wojnie w Wietnamie, palił marihuanę, ale się nie zaciągał, a jego wcześniejsze dziewczyny <laughs> raczej nie bywały intelektualistkami. Był uważany za osobnika, owszem zdolnego, ale leniwego, a brak przygotowania nadrabiał charyzmą i inteligencją. Hillary z kolei była jak czołg. Sfokusowana, ambitna, błyskotliwa, pracowita jak całe mrowisko, uberkompetentna, a przy tym chłodna, twarda i wymagająca. Na studiach nie tylko utrzymała tę wysoką średnią i zrobiła doktorat, ale przy okazji w wolnej chwili za darmo udzielała porad prawnych ubogim, badała warunki pracy imigrantów, pisała artykuły o statusie prawnym dzieci i pracowała przy kampaniach wyborczych. <laughs> Normalnie stachanowczyni i to jeszcze z sercem po lewej stronie. Po dyplomie Hillary pracowała w Funduszu Ochrony Dzieci i przy przygotowaniu impeachmentu Nixona. No i jej wpływowi mentorzy z Partii Demokratycznej wróżyli pannie Rodham błyskotliwą karierę w Waszyngtonie. No co najmniej senatorkę. Petarda, dziewczyno, zrobisz karierę, jesteś wspaniała. Tymczasem, nieoczekiwanie, Hillary spakowała się i pojechała do Arkansas wykładać prawo na miejscowym uniwersytecie oraz do Billa. Przyjaciele uważali, że robi życiowy błąd. No i faktycznie dla Hillary to musiało być ogromne poświęcenie. W Waszyngtonie zaczynała wyrabiać sobie nazwisko, w Arkansas musiała grać drugie skrzypce. Waszyngton był miastem, gdzie uprawiano wielką politykę, ścierały się programy i światopoglądy, trwała bezpardonowa, ale jakże ekscytująca gra o tron. No a Arkansas była, <laughs> no cóż, zapadłą dziurą, stanem należącym do tak zwanego pasa biblijnego, konserwatywnym wtedy, biednym i zacofanym. Jak mawiali sami mieszkańcy, dzięki Bogu za Mississippi, bo bez Mississippi byliby już naprawdę ostatni w federalnych statystykach dobrobytu. Hillary, jak napisała w swojej autobiografii, postanowiła jednak posłuchać serca zamiast głowy. Bill, wylicza, był przystojny, był dla niej wyzwaniem i ją uszczęśliwiał. No i nigdy nie spotkała nikogo takiego. Plus nie dawał się zniechęcić, no bo oświadczyny ponawiał kilkakrotnie, ona bowiem długo się wahała. A kiedy Hillary spodobał się dom w jego rodzinnym mieście, co zrobił? Przy następnym spotkaniu poinformował ją, że go kupił. No i teraz już po prostu musi za niego wyjść, bo ten dom jest za duży, żeby mieszkał tam sam.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji OnetAudio. To była autopromocja.